Rozejrzyj się dobrze wokół siebie. Czy czujesz się tam bezpiecznie? Wśród tego pozornego spokoju być może wydaje się wam, że wszystko jest pod kontrolą, że wasze życie toczy się zgodnie z waszymi planami, ale w waszych głowach słychać jakiś dźwięk, prawda? Upór, który podpowiada wam, że tracicie coś ważnego. Pozwól, że wyjaśnię. Nie ma znaczenia, jak dobrze znasz swoją dziedzinę, jak bardzo starasz się być najlepszy w jednej dziedzinie. Okrutna prawda jest taka, że prędzej czy później zostaniesz zastąpiony. I oto szok. Nie zastąpi cię ktoś lepszy od ciebie w twojej specjalności. Zastąpi cię ktoś, kto wie coś, czego ty nie wiesz. Ktoś, kto łączy idee, o których nawet nie śniłeś. Usłyszałeś groźbę, obietnicę, że zostaniesz zastąpiony przez kogoś, kto łączy idee. Być może w tej chwili część ciebie się temu opiera. Głos, który mówi, to nie ma sensu. Całe życie mówiono mi coś przeciwnego. Mówiono mi, żebym się skupił, pogłębiał wiedzę, stał się prawdziwym ekspertem. I masz rację, myśląc w ten sposób, ponieważ byłeś i nadal jesteś ofiarą wielkiego i starego
Kłamstwa.
Kłamstwa, które podtrzymuje cały nasz system edukacyjny i zawodowy. Kłamstwa o specjalizacji jako jedynej drodze do sukcesu. Pomyślcie dobrze, to kłamstwo jest kuszące. Obiecuje jasną drogę. Wybierz dziedzinę, studiuj ją przez lata, zgłębiaj ją bardziej niż ktokolwiek inny, a będziesz ceniony, nagradzany, bezpieczny. Społeczeństwo oklaskuje was za to. Daje wam tytuł, etykietkę, która was definiuje. Inżynier, lekarz, projektant, analityk. Ta etykietka jest wygodna. Daje wam tożsamość, miejsce w świecie. Stajecie się ekspertami, osobami, do których inni zwracają się, gdy mają konkretny problem. Jest to pozycja władzy, pozoru kontroli, ale to pułapka. Niewygodna prawda jest taka, że im głębiej kopiesz w jednej studni, tym bardziej się w niej pogrążasz. Zyskujesz głębię, ale tracisz perspektywę. Państwa świat staje się wąski, a wy stajecie się ślepi na ogromny ocean wiedzy, który was otacza, ocean, po którym pływają prawdziwe możliwości, daleko od waszego wzroku. Okrutna rzeczywistość, nowa rzeczywistość, którą tak wielu uparcie ignoruje, jest taka, że świat zmienił się w fundamentalny sposób. Nie należy już do ekspertów zamkniętych w swoich wieżach z kości słoniowej, broniących zębami i pazurami swojego małego intelektualnego terytorium.
Dzisiaj świat należy do tych, którzy potrafią grać na wielu polach jednocześnie. Należy do tych, którzy mają odwagę przekraczać granice. Obecna rzeczywistość nie nagradza już specjalizacji, nagradza połączenia. Podczas gdy wy inwestujecie lata w doskonalenie jednej, samotnej umiejętności, inni uczą się 10 różnych dyscyplin. I nie dajcie się zwieść, nie uczą się ich powierzchownie. Uczą się ich do tego stopnia, że potrafią dostrzec niewidzialny wzór łączący je wszystkie. Dzięki temu tworzą to, o czym państwo w głębi duszy nawet nie śnią. Mają coś, co państwo stracili, globalną wizję wiedzy. Jeśli nadal mają państwo wątpliwości, spójrzcie na historię. Pomyślcie o umysłach, które naprawdę ukształtowały nasz świat. Pomyśl o Leonardo da Vinci. Nazywasz go malarzem? To zbytnie ograniczenie. Jego geniusz nie tkwił tylko w pędzlu. Był mistrzem anatomii i to właśnie jego dogłębna wiedza na temat ludzkich mięśni i kości nadała jego dziełom życie i realizm. Był wizjonerskim inżynierem, projektującym latające maszyny i broń wojenną, ponieważ rozumiał fizykę i mechanikę. Mona Lisa i Człowiek Witruwiański nie powstały z izolowanej wiedzy o sztuce. Powstały z połączenia sztuki z nauką, matematyką, biologią. To na styku tych światów eksplodowała jego geniusz. Pomyśl o Steve'ie Jobsie. Nie był najlepszym inżynierem sprzętu komputerowego na świecie. Nie był najbardziej utalentowanym programistą. Nie był nawet najlepszym projektantem przemysłowym. Supermocą Jobsa było to, że był największym łącznikiem swojego pokolenia. Bo po porzuceniu studiów uczęszczał na zajęcia z kaligrafii. Wiele lat później to właśnie zrozumienie piękna i struktury czcionek skłoniło go do tego, aby pierwszy komputer Macintosh miał elegancką typografię, co było nie do pomyślenia w świecie zielonych ekranów komputerowych tamtych czasów. Połączył technologię postrzeganą jako zimną i złożoną, ze sztuką, prostotą i ludzką intuicją. Nie wynalazł odtwarzacza MP3, smartfona ani tabletu, ale połączył istniejące technologie z designem i doświadczeniem użytkownika, których nikt inny nie był w stanie dostrzec, tworząc produkty, które nie tylko zdominowały rynek, ale także zmieniły kulturę. Postacie takie jak Benjamin Franklin i wielu innych nigdy nie pozwoliły, aby zdefiniowała ich jedna etykietka.
Byli odważni. Zaryzykowali, że zostaną niezrozumiani przez swoich współczesnych, którzy nie potrafili umieścić ich w jednej szufladce. A oto państwo wygodni w swojej specjalizacji, myśląc, że to państwa wyróżni. Nie zdając sobie sprawy, że ta sama strategia, która doprowadziła cię do tego miejsca, uniemożliwi ci pójście dalej. Nauczyłeś się kopać studnie, ale teraz przed tobą inne wyzwanie. Wyzwaniem jest nauczyć się żeglować po oceanie. I najważniejsze pytanie brzmi, jak rozpocząć tę podróż? Nie wystarczy sama decyzja. Potrzebne jest potężne, niemal magiczne wydarzenie, które nastąpi w twoim umyśle. Zrozumieliście kłamstwo, pułapkę specjalizacji. Widzieliście, jak wielkie postacie historii nie ograniczyły się do jednej studni, ale żeglowały po oceanach wiedzy. Teraz pytanie, które pali w waszych umysłach, brzmi: jak? Jak zacząć to robić? Jak ta transformacja wygląda w praktyce? Odpowiedź jest jednocześnie prostsza i głębsza niż myślisz. Nie zaczyna się od dziesięcioletniego planu ani zapisania się na studia doktoranckie. Zaczyna się od jednego małego kroku, aktu buntu przeciwko własnej rutynie. A ten akt wyzwala prawdziwą rewolucję w twojej głowie. Pomyśl o swoim umyśle teraz. Pomyśl o uczuciu, które towarzyszy wam pod koniec wyczerpującego dnia. Uczuciu, że wasz mózg kręci się w kółko, utknął w tych samych pomysłach. To uczucie monotonii, ciągłej powtarzalności, niemal bez sensu. To uczucie nie jest przypadkowe, nie wynika z braku talentu. Jest bezpośrednim skutkiem zamknięcia się w bańce ograniczonej wiedzy. Rozwiązaniem, którego szuka większość ludzi, jest pogłębianie wiedzy, którą już posiadają, wierząc, że im głębiej sięgną, tym szybciej znajdą odpowiedź. Jest to jednak głęboki błąd, ponieważ w ten sposób tylko podsycają tę samą rutynę umysłową, która ich uwięziła. Nie potrzebują większej głębi, potrzebują szerszej perspektywy, potrzebują świeżego powietrza, potrzebują wyzwania, czegoś radykalnie innego. I właśnie wtedy dzieje się magia. Kiedy w końcu decydujesz się wyjść ze swojej strefy komfortu i pozwolisz sobie nauczyć się czegoś zupełnie nowego. Czegoś, co nie ma nic wspólnego z tym, co znasz. Czegoś, co sprawia, że czujesz się jak kompletny nowicjusz. W tym momencie w waszym umyśle zapala się mała iskierka. Być może nie zauważycie jej od razu. Może być prawie niezauważalna, ale jest tam, oświetlając zakątek umysłu, który wcześniej pozostawał całkowicie ciemny.
Być może zdecydujesz się nauczyć grać na gitarze, gotować tajskie potrawy lub czytać o filozofii stoików. Na początku jest to niekomfortowe. Jesteś początkującym, wrażliwym, a twoje ego nienawidzi tego uczucia. Ale ta wrażliwość jest w rzeczywistości twoją największą siłą. A co się dzieje, gdy zaczynasz łączyć te iskry? Co się dzieje, gdy w następnym tygodniu decydujesz się przeczytać o strategii wojskowej Napoleona, a w kolejnym o biologii roślin pustynnych? Rezultatem nie jest prosta suma świateł. To eksplozja połączeń, która całkowicie zmienia sposób, w jaki postrzegasz świat. Nagle koncepcja logistyki bitewnej podsuwa ci pomysł na optymalizację projektów pracy. Obserwacja sposobu, w jaki kaktus magazynuje wodę, inspiruje cię do nowego sposobu zarządzania zasobami. Zaczynasz tworzyć nieustannie rosnącą, potężną i wzajemnie powiązaną sieć mentalną. I nie daj się zwieść, ten proces nie jest tylko piękną metaforą psychologiczną. To wydarzenie biologiczne. Za każdym razem, gdy wychodzisz ze swojej strefy komfortu i uczysz się czegoś nowego, twój umysł przechodzi swego rodzaju rewolucję. Dosłownie się reorganizuje. Pojawiają się nowe połączenia neuronowe. Tworzą się synapsy, które wcześniej nie istniały, otwierając nieznane dotąd drogi do rozwiązań, o których wcześniej nawet nie myślałeś. To jak odkrycie w sobie sekretnych drzwi, które prowadzą do miejsc kreatywności i innowacji, które pozostawały ukryte, zamknięte przez własną rutynę. Mózg staje się silniejszy, dostosowuje się, staje się bardziej zwinny, szybszy, bardziej zdolny do rozwiązywania złożonych problemów. Aby to w pełni zrozumieć, wyobraź sobie swój umysł jako gigantyczny labirynt. Spędziłeś lata, może nawet dziesięciolecia, przemierzając te same korytarze, desperacko szukając czegoś nowego. Ale każdy zakręt jest już znany, każda ściana została już dotknięta przez twoje dłonie. Co się dzieje, gdy podejmujesz odważną decyzję, aby wyjść z tego labiryntu i wejść do innego, zupełnie nieznanego, znajdującego się tuż obok? Dzieje się magia. Państwa percepcja natychmiast się poszerza. Państwa zmysły wyostrzają się. Tekstura ścian jest inna. Echo państwa kroków brzmi inaczej. Mała iskra zamienia się w potężny płomień, który spala całą państwa rutynę umysłową. Ale dzieje się tu coś jeszcze głębszego. Im więcej obszarów poznają państwo, tym lepiej poznają państwo siebie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak wiele osób czuje, że żyje bez jasnego celu, mimo że odnoszą sukcesy w karierze?
To dlatego, że nigdy nie wyszły ze znanego labiryntu. Nigdy nie kwestionowały tego, co im powiedziano, że powinny być lub robić. Jeśli tylko zagłębiasz się w to samo, w kółko, jak możesz oczekiwać, że odkryjesz, kim naprawdę jesteś? Prawdziwa samoświadomość nie tkwi w tym, co przychodzi ci łatwo. Znajduje się w tym, co stanowi dla ciebie wyzwanie, co cię niepokoi, co sprawia, że czujesz się bezbronny i budzi w tobie trudne pytania. Ta podróż na zewnątrz jest w rzeczywistości najgłębszą podróżą do wnętrza siebie. I to właśnie ta podróż przygotowuje cię do przejścia na wyższy poziom. Nie tylko posiadania wiedzy, ale wykorzystywania jej, aby uzyskać przewagę, której inni nie mogą osiągnąć. Podróż, którą rozpocząłeś, ta biologiczna rewolucja w twoim umyśle nie jest zwykłym ćwiczeniem intelektualnym. Nie chodzi tylko o to, aby poczuć się bardziej kreatywnym lub lepiej poznać siebie w abstrakcyjnym sensie. Ostatecznym skutkiem tej transformacji jest uzyskanie tak głębokiej przewagi nad innymi, że wydaje się to niemal niesprawiedliwe. To zdobycie prawdziwej supermocy we współczesnym świecie. Wychodząc z labiryntu specjalizacji i wyruszając na nowe terytoria wiedzy, nie gromadzą Państwo tylko informacje, tworzą Państwo coś nieskończenie cenniejszego i rzadszego. Rozwijają Państwo swoje kryteria, pomyśl o tym. Żyjemy w epoce największego dostępu do informacji w całej historii ludzkości. Toniemy w danych, artykułach, filmach i opiniach. W tej sytuacji wartość nie leży już w tym, kto zgromadzi więcej faktów. Większość ludzi czuje się sfrustrowana i niekompletna właśnie z tego powodu. Nigdy nie nauczyli się zarządzać tą lawiną informacji. Wolą konsumować dane, zamiast je interpretować. Wolą gromadzić, zamiast kwestionować. Tradycyjny ekspert jest mistrzem w gromadzeniu faktów w swojej ograniczonej dziedzinie. Ale kryteria są inne. Kryteria to wasza zdolność do rozróżniania, analizowania, oddzielania sygnału od szumu. To umiejętność decydowania, co jest przydatne, a co nie. Nie tylko w jednej dziedzinie, ale w wielu. Aby to osiągnąć, potrzebują Państwo rygorystycznej dyscypliny umysłowej, umiejętności trenowania swojej uwagi jak mięśnia i opierania się pokusie powierzchowności, tej współczesnej choroby, która pochłania umysły milionów ludzi.
Wraz z rozwojem krytycznego myślenia zyskujesz drugą moc. Stajesz się odporny na manipulacje. Specjalista zamknięty w swojej wieży jest niezwykle podatny na ataki. Broni zębami i pazurami swojego małego kącika wiedzy, ale ponieważ nie ma perspektyw zewnętrznych, może łatwo dać się zwieść argumentowi, który wydaje się logiczny, ale którego założenia oparte na innej dziedzinie wiedzy są błędne. Może być manipulowany przez narrację, presję społeczną lub autorytety, których nie ma narzędzi, aby kwestionować. Nikt nie może łatwo kontrolować kogoś, kto rozumie rzeczy z wielu perspektyw. Kiedy ktoś przedstawi Państwu argument ekonomiczny, Państwa zrozumienie historii i psychologii ludzkiej pozwoli Państwu dostrzec błędy, których nie widzi czysty ekonomista. Kiedy technolog przedstawi Państwu rozwiązanie jako nieuniknione, Państwa zrozumienie etyki i socjologii sprawi, że zadadzą Państwo pytania, których nikt inny nie zadaje. Przestają Państwo być pionkiem na planszy innej osoby i zaczynają widzieć całą grę z góry. A ta panoramiczna wizja jest Państwa największym atutem konkurencyjnym. Tam, gdzie inni widzą chaos, zamieszanie i złożoność, zaczniesz dostrzegać wyraźne wzorce. Zrozumiesz, że wszystko jest ze sobą powiązane. Specjalista o ograniczonej wiedzy jest jak żołnierz w okopie. Ma jasny obraz niewielkiego obszaru przed sobą, ale nie ma pojęcia, jak przebiega bitwa na lewym skrzydle. Ty natomiast stajesz się generałem na szczycie wzgórza, obserwujesz całe pole bitwy, dostrzegając trendy, ruchy i, co najważniejsze, możliwości przed wszystkimi innymi. Potrafisz przewidzieć, co się wydarzy, ponieważ rozumiesz podziemne prądy łączące technologię z kulturą, ekonomię z polityką, sztukę z rynkiem. Zyskasz ogromną przewagę konkurencyjną, ponieważ będziesz w stanie generować rozwiązania, które przełamują schematy i zmieniają rzeczywistość. To tutaj wykracza pan pani poza ideę bycia tylko uczniem i przyjmuje nową tożsamość. Tożsamość, której potajemnie pragnie współczesny świat. Może pan pani stać się polimatem, kimś, kto opanował wiele sztuk, kimś zdolnym do łączenia idei i zmieniania otaczającego świata. A jak myślisz, czego szukają duże firmy? Liderzy, ludzie naprawdę odnoszący sukcesy, nie szukają tylko tradycyjnych specjalistów. To jest towar. Desperacko poszukują osób zdolnych do łączenia pozornie niepowiązanych elementów. Innymi słowy, szukają polimatów.
Największą zaletą interdyscyplinarności jest to, że pozwala dostrzec powiązania, których nikt inny nie widzi. A najbardziej intrygującą częścią tej całej podróży jest to, że zaczynając opanowywać różne dyscypliny, odkryjesz w sobie rzeczy, o których nigdy nie miałeś pojęcia. Nie tylko ukryte talenty, ale także pasje, o których istnieniu nie mieliście pojęcia. Prawdziwa pasja nie pojawia się w magiczny sposób. Pojawia się, gdy pozwolicie sobie na wypróbowanie wielu różnych rzeczy, aż jedna z nich w końcu zaskoczy w waszym wnętrzu w sposób, którego nie będziecie mogli zignorować. Aby jednak do tego dojść, musicie podjąć decyzję. Wybór porzucenia etykietek, z którymi żyłaś przez całe życie. Wybór porzucenia komfortu ego bycia ekspertem, aby podjąć podróż ku czemuś znacznie większemu. Rozumiesz teraz pułapkę specjalizacji i nową rzeczywistość, która nagradza łączników. Poczułaś iskrę ciekawości i zrozumiałaś, jak twój mózg może się przeorganizować, aby osiągnąć geniusz. Dostrzegłeś przewagę konkurencyjną i potężną tożsamość polimatów. Ale teraz jesteśmy na ostatniej granicy. Ostatnią przeszkodą nie jest brak informacji. Jest to bariera wewnętrzna, najtrudniejsza do pokonania, wasze własne ego i strach. Bądźmy szczerzy przez chwilę. W jakim stopniu wasze ego wpływa na waszą niechęć do uczenia się nowych rzeczy? Dlaczego tak bardzo kochamy poczucie bycia ekspertami? Ponieważ bycie ekspertem sprawia, że czujemy się ważni, bezpieczni i komfortowo. Ego żeruje na iluzji absolutnej dominacji nad czymś. Ale proszę uważajcie, ponieważ ten komfort jest waszą największą słabością. Im bardziej opieracie swoją tożsamość na byciu ekspertem w jednej dziedzinie, tym bardziej stajecie się wrażliwi i podatni na zranienie, gdy zmieniają się zasady świata. A uwierzcie mi, zasady zawsze, zawsze się zmieniają. Z drugiej strony, jeśli nauczycie się porzucić swoje ego, jeśli pozwolicie sobie na powrót do roli ucznia, staniecie się odporni na zmiany, ponieważ sami staniecie się zmianą. Aby być naprawdę wolnym, musisz pozbyć się strachu przed byciem początkującym. Społeczeństwo nauczyło cię bać się nieznanego, czuć się bezbronnym, gdy nie znasz odpowiedzi. Ale powiem ci coś fundamentalnego. Ta bezbronność jest właśnie twoją największą siłą. Ten, kto z odwagą akceptuje własną niewiedzę, może nauczyć się absolutnie wszystkiego.
Duma i strach przed wygłupieniem się są największymi barierami między tobą a prawdziwym rozwojem. Podczas gdy inni boją się wyglądać na niedoświadczonych, ty możesz wykorzystać ten strach na swoją korzyść, pozwalając mu popchnąć cię na nowe tereny nauki, w obszary, w których nikt nie oczekuje, że wejdziesz. I tu tkwi sekret, ponieważ robiąc to, nikt nigdy nie będzie w stanie przewidzieć, jaki będzie twój następny ruch. To prowadzi mnie do ostatniej wymówki, kłamstwa, które być może rozbrzmiewa w państwa głowie. Nie mam czasu. Ile razy słyszałeś kogoś, a może nawet siebie, mówiącego: gdybym miał więcej czasu, nauczyłbym się czegoś nowego. To chyba najbardziej absurdalna, a jednocześnie najczęstsza wymówka ze wszystkich. Brutalna prawda jest taka, że nigdy nie była to kwestia czasu. Zawsze była to kwestia priorytetów. Czas nigdy nie pojawi się magicznie przed państwa oczami. Zawsze będą musieli go państwo ukraść gdzie indziej. Kluczowe pytanie brzmi, skąd państwo teraz kradną czas? Prawdopodobnie od siebie samych. Prawdopodobnie z przyszłości, którą mógłby pan budować, gdyby zainwestował pan w naukę czegoś zupełnie innego. Czy zdaje pan sobie sprawę z paraliżującej sprzeczności polegającej na spędzaniu godzin na konsumowaniu bezużytecznych treści, przewijaniu nieskończonych ekranów, a następnie twierdzeniu, że nie ma pan 30 minut, aby nauczyć się czegoś, co mogłoby naprawdę pomóc panu się rozwinąć? Ta sprzeczność jest dokładnie tym, co trzyma pana w miejscu, podczas gdy inni idą naprzód. Więc oto jesteśmy, zatrzymani w tym decydującym momencie. Przed wami stoją dwie jasne opcje. Pierwsza to pozostanie w strefie komfortu, powtarzanie tego, co już znacie, życie w iluzorycznym poczuciu bezpieczeństwa, które ona oferuje. Pamiętajcie jednak, że łatwa droga zawsze, bez wyjątku, kończy się żalem, bo nikt nigdy nie pamięta tych, którzy nie zdecydowali się zaryzykować. Druga opcja to odważenie się na skok. Odważ się stać kimś znacznie większym niż tradycyjny ekspert. Wybór należy wyłącznie do państwa. Ale zanim go dokonają, zastanówcie się nad jedną rzeczą. Gdyby mogli cofnąć się w czasie i porozmawiać z samym sobą sprzed 10 lat, jaką radę by państwo sobie dali? Prawdopodobnie powiedzielibyście, żeby przestać marnować czas, odważyć się na więcej, podejmować odważniejsze i bardziej ryzykowne decyzje. A jednak oto jesteś. Teraz, w teraźniejszości, patrząc w przyszłość z tym samym wątpliwościami i strachem, które odczuwałeś wtedy.
To jest paraliż. Jeśli dotarłeś do tego miejsca w filmie, nie możesz już udawać, że nie wiesz, co musisz zrobić. Poczułeś moc, która jest w tobie. Poczułeś zawrót głowy możliwości, a teraz pozostaje tylko jedna opcja – zrobić krok. Zdecydowany, radykalny i nieodwracalny krok w kierunku stania się kimś, kto potrafi połączyć to, co niepołączalne, kimś, kogo nigdy więcej nie będzie można zignorować. Świat nie zatrzyma się, żeby na państwa czekać. On idzie naprzód, ewoluuje, a państwo albo będą świadkami tych zmian, albo będą ich twórcami. Dlatego teraz chcę zaprosić państwa do zrobienia czegoś wyjątkowego, do podjęcia prawdziwej decyzji. Proszę zostawić w komentarzach to zdanie, aby ja i cała społeczność wiedzieli, że zdecydowali się państwo rozpocząć swoją prawdziwą drogę. Dzisiaj postanawiam połączyć światy. Napisz to zdanie. Niech stanie się ono państwa własnym. Zobowiązajcie się do jego realizacji, ponieważ za każdym razem, gdy je zobaczycie, będziecie potwierdzać, że już nigdy nie będziecie tacy sami. Jeśli ta wiadomość przemówiła do państwa, jeśli coś w państwa wnętrzu zmieniło się na zawsze, dołączcie do naszej stale rosnącej społeczności. Zarejestruj się i włącz powiadomienia, aby stać się częścią tej mentalnej rewolucji, która zmienia życie. Pamiętaj o czymś ważnym. Świat zawsze należy do tych, którzy są gotowi przekraczać własne granice. Nie czekaj dłużej. To jest państwa chwila. To jest państwa życie. Zrób pierwszy krok.